Dziś krótka aktualizacja w temacie Microsoft Rewards. I mam dla Was dwie wiadomości, z czego jedna całkiem dobra. Otóż naprawiłem, a raczej zhakowałem, czy może inaczej. Znalazłem furtkę, by obejść jedno z ograniczeń zdobywania punktów w tym programie. Chodzi o limit czasowy wyszukiwań, o którym wspomniałem w moim ostatnim filmie, gdzie bardzo negatywnie ustosunkowałem się do zmian wprowadzonych przez zespół Rewards w Microsoftie. W angielskim regionie jest to pięć wyszukiwań z blokadą na piętnaście minut. Ale spójrzcie, jak łatwo można tego uniknąć. Tradycyjnie uruchamiamy wyszukiwarkę Bing z lokalnymi wiadomościami. Klikamy na pierwsze pięć, które dają nam punkty, pamiętając, by zachować około pięć sekund między każdym kliknięciem. Jak widzicie, szóste kliknięcie już nam nie daje punktów, ponieważ rozpoczął się piętnastominutowy okres ka- karencji. Nie ze mną jednak te numery. Wchodzę więc w panel Microsoft Rewards, Show Dashboard i znajduję panel, który przekierowuje mnie z powrotem do nowości w wyszukiwarce Bing. W moim przypadku w regionie angielskim jest to, powiedzmy, Feeling Symptoms. Zakładka ta jest zepsuta i nigdy nie dostaniemy za nią punktów, ale to w tym momencie nie ma znaczenia. Klikamy na nią i zostajemy przekierowani z powrotem do nowości Binga. Pamiętać należy, że w pierwsze sześć wiadomości już kliknąłem. Liczę więc i klikam w siódmą i voilà, dostaję punkty. Teraz wystarczy wrócić do zakładki Rewards, kliknąć ponownie w Feeling Symptoms, odnaleźć ósmy news, który da nam kolejne trzy punkty. W ten sposób przełączamy się, by dobić do trzydziestu wyszukiwań gwarantujących dziewięćdziesiąt punktów. Jeśli lista wiadomości się skończy, wystarczy przełączyć się na inny region, co zmieni treść newsów i w ten sposób dobijamy do limitu.
Dobra. Natomiast druga wiadomość, na temat której otrzymałem sporo pytań, to brak aplikacji Microsoft Rewards na konsoli. Tak, aplikacja przestała działać już jakiś czas temu i została zastąpiona własnym panelem w systemie Xboxa. Wchodzimy teraz w profil i czwarty na liście mamy Mój program Rewards. Możemy tutaj wymienić punkty na nagrody, ale jeśli zjedziemy niżej, mamy rozmaite możliwości zdobywania punktów, grając w gry, ale uwaga, pod warunkiem, że posiadamy Game Passa. Ten portal opisywałem już wcześniej i tutaj nie ma zaskoczenia. Można zdobyć w ten sposób dodatkowo kilka tysięcy punktów miesięcznie. Mam nadzieję, że komuś się to przyda, że są jeszcze tacy, którzy z Microsoft Rewards korzystają. Ja coś tam sobie zbieram, na przykład ostatnio dzięki punktom zakupiłem Star Wars Outlaws, więc można. To tyle dziś od Krakoosa, dajcie znać, gdyby nadal coś było niejasne, a ja zmykam w coś sobie zagrać. Trzymajcie się ciepło, cześć!